Ciężkie pytanie, bo mam zupełnie inną perspektywę niż uczestnicy konferencji, ale myślę, że wspólny mianownik to jest to, że jakość dla mnie to jest stopień, w jakim stopniu jakieś oczekiwania są spełnione. I te oczekiwania są o tyle ważne, że one zawsze dotyczą człowieka, więc z perspektywy mojego doświadczenia ta jakość ma zawsze bardzo ważny czynnik ludzki.
Dla mnie jakość jako człowieka z produkcji zazwyczaj kojarzy się z produktem i chyba z tym taką wartością jakby dla klienta, tak? Za co klient jest jakby w stanie zapłacić. Oczywiście wymagania są różne i ta jakość też w różny sposób może wyglądać, ale musi być ona jakby zgrana również z efektywnością pracy, jakością i pewną równowagą pomiędzy wszystkimi jakby elementami. To myślę jest najważniejsze.
Narzędzia, dane statystyczne i to, żeby nie planować długoterminowo, tylko tu i teraz.
Widzimy się za rok?
Oczywiście. Jestem zachwycona, że jestem tutaj.
Widzimy się za rok?
Oczywiście.
Oczywiście, że tak.
To już druga moja wizyta na Dniach Jakości i myślę, że bardzo fajnie, fajni słuchacze zadający pytania, fachowcy w swojej dziedzinie, więc zawsze miło jest tutaj jakby spędzić ten czas.